Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, pan redaktor Jacek Arłukowicz napisał kolejny materiał o grupie Mateusza Morawieckiego. Po tym materiale i po tym, co powiedzieli panowie posłowie Joński i Szczerba, po tym, kiedy byli w NIK-u i opowiedziano im na konferencji, jak wyglądały te działania w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Widzicie Państwo, no jest mi bardzo przykro. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, wygooglujcie sobie, tyle czasu mówiliśmy z Jankiem, właśnie jeszcze za czasów, kiedy był Kamiński, Wąsik, że tam kwitnie mega złodziejstwo. Mieliśmy informacje, mówiliśmy, że to jest między innymi związane z pomocą dla Ukrainy. I popatrzcie Państwo, jaki tutaj jest mechanizm. Ja Państwu przeczytam część, ale powiem Państwu, na co zwracam uwagę i na co tutaj uwagi w tej chwili zwracają dziennikarze i inni ludzie. Tu wszyscy mówią o świetnej roli CBA, bo CBA widziało i CBA napisało negatywną opinię. Rozumiecie Państwo? Tych rzeczy, o których ja Państwu tutaj przeczytam. No ja jeszcze raz się pytam, czy CBA jest od negatywnych opinii? To po co CBA jest potrzebny, nie wiem, ta część represyjna, czyli ten wydział kontrterrorystyczny, który jedzie tych biznesmenów w białych kołnierzykach słynnych, bojowo ciężko wyposażony, zamykać. Po co te wszystkie działania operacyjne? Po to, żeby później powiedzieć, nie zgadzamy się? Przecież wyobraźcie sobie Państwo policjanta, który jedzie radiowozem i widzi z boku człowieka, który bije, nie wiem, jakiegoś drugiego człowieka i on mówi, widzę cię, widzę cię, nie wolno tak robić i odjeżdża. I nic. No to nie do tego wszystko służy. I my teraz mamy się zachwycać, że CBA wiedziało, że tam są przekręty na olbrzymią skalę i nic nie zrobiło? Nie, i panowie posłowie Joński, Szczerba, bardzo was szanuję, ale nie mówcie o jakimś nowym CBA, starym CBA. To jest jedno CBA, które powinno być zlikwidowane. To jest po prostu szereg takich, przepraszam za wyrażenie, dupokrytek, które ci ludzie sobie porobili. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, ale były już Te słynne raporty Mariusza Kamińskiego, no w których bardzo źle oceniał Obajtka. Bardzo źle oceniał jego inwestycje, bardzo źle oceniał chociażby projekt tych małych elektrowni atomowych. No ale tutaj to, co działo się w RARS-ie, to, co rzeczywiście ujawnia pan redaktor Harłukowicz, no powiem Państwu tak. Pracowałem w wielu grupach przestępczych i ta ich, szanowni Państwo, ten ich profesjonalizm, obawa przed tym, że zostaną zdemaskowani, powodowała to, że oni rozmowy potrafili przeprowadzić, żeby nikt ich nie posłuchał, wylatując do jakiejś stolicy europejskiej. Żeby to nie było w Polsce. Omijali Polskę szerokim łukiem, jeżeli chodziło o różnego rodzaju działania, które miałyby narazić nasz skarb państwa na straty. Robili jeszcze zupełnie inaczej. Wiecie Państwo, narażali i nasz skarb państwa, ale tworzyli ileś firm buforowych. Żeśmy musieli to wszystko dokładnie rozwikłać. To wszystko wymagało czasu, pieniędzy, jeżdżenia i działań, no, które później musieliśmy w jakiś tam sposób przedstawiać w prokuraturze, czy najpierw w służbie, pokazywać, jaki jest to modus operandi, jak oni działają. Te przestępstwa, które były dokonywane w RARS-ie, są takie, oni mieli przekonanie o swojej bezkarności, o tym, że to się nigdy nie wyda. Posłuchajcie Państwo, jak sąsiad z Sulejówka zrobił miliony. Nowe kulisy afery rars. To była patologia od początku do końca. 10 milionów złotych współpracy z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych zrobiła spółka sąsiada wiceprezesa rars Marcina Wasilewskiego. Od należącej do niego firmy najpierw kupiono ciągniki siodłowe, następnie te same auta wynajęto. Ciągniki siodłowe to są takie, Państwo wiecie, to są takie ciężarówki, które ciągną takie duże przyczepy, no przeznaczone do różnego rodzaju transportu, kontenery, czy jakieś plandeki, czy jeszcze chłodnie, czy różnego rodzaju. Także żeby niektórym z Państwa nie pomylił się ciągnik siodłowy z ciągnikiem rolniczym. Od należącej do niego firmy kupiono najpierw ciągniki siodłowe, a następnie te same auta wynajęto, by podpisać z nią umowę na świadczenie usług transportowych. To tylko jeden z przykładów kolejnych wielomilionowych nieprawidłowości w rars, której kontrolę zakończyli właśnie funkcjonariusze NIK. Kolejne, mogące wynosić w sumie nawet kilkadziesiąt milionów złotych nieprawidłowości w działalności Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, efekt kontroli, jaką NIK przeprowadziła w październiku 2024 roku.
Postępowanie nie dotyczyło jednak ujawnionego przez Onet niemal rok temu skandalu z dostarczeniem do agencji agregatów prądotwórczych przez Pawła Szopę, twórcę marki odzieżowej Red is Bad, tylko na samej dostawie agregatów spółki Szopy zarobiły 260 milionów. RARS otrzymał ten cel 350 milionów, agregaty kupił z Chin, tak to wszystko znamy. Ale choć w postępowaniu badane były dostawy do rars towarów zupełnie innego przeznaczenia, prowadzone było one przez Departament Rolnictwa i Rozwoju Wsi. I to w tym wątku nazwisko odzieżowego przedsiębiorcy się przewija. I wiadomo, że Szopa dostał tutaj te zarzuty w tej sprawie. I mówię o kolejnych spółkach. Należąca do niego komandytowo-akcyjna spółka Stelt, co wykazała kontrola, dostarczyła do rars gaśnice proszkowe, grzejniki olejowe, koce gaśnicze, folię bąbelkową, ochronną i stretch, materiał tywek, materiał do pakowania, znów z pominięciem jakichkolwiek procedur, po uważaniu. Wbrew opinii CBA, tym razem zainkasowała od rars jednak nie tylko 1,7 miliona złotych. Inna spółka twórcy Red is Bad, Bet Akron, zajmowała się również dostarczeniem do agencji nitrylowych rękawiczek ochronnych w czasie pandemii koronawirusa. Zainkasowała za to jeszcze 4 miliony złotych, czyli nie tylko 1,7, tylko jeszcze 4 miliony złotych i tak dalej. To są jeszcze kolejne szopy. Jak? <laughs> Tak, szopy. Żartuję. Jak ustalili kontrolerzy, to właśnie przy pozorach postępowań dotyczących powyższych towarów, w zasadzie ich braku, spółka Szopy wskazywana miała być odpowiedzialnym za wybór dostawców pracownikom działu zakupów rars w słynnych już żółtych karteczkach samoprzylepnych. I wiecie Państwo, tutaj na początku były zeznania pani G, później tutaj jest opisane kolejne działanie i pamiętajcie, że tutaj spotykał się Paweł Szopa bezpośrednio z premierem Morawieckim. On uczestniczył w tych spotkaniach i te spotkania dotyczyły tego, żeby pieniądze na przykład z handlu tymi rękawiczkami przeznaczać na kampanię wyborczą, czyli od jednej pary rękawiczek jeden grosz. Wiecie Państwo, mnie dziwi jedno. Mamy do czynienia z olbrzymimi pieniędzmi. Na razie mówimy o jakimś 3,5 milionie łapówek, mówimy o jakichś kwotach, które zostały zabezpieczone przez CBA, ale te kwoty daleko nie odpowiadają temu, co tam zostało ukradzione. To jest, wiecie Państwo, niezwykle, niezwykle dziwne. I cały czas, tak jak Państwu mówimy, słyszymy o tym, CBA wiedziało. Proszę Państwa, i CBA alarmował. No ja naprawdę, to znaczy, że jeżeli ci funkcjonariusze CBA wiedzieli, że tam się odbywa złodziejstwo i dalej ten przetarg został wykonany, oni dalej prowadzili tę operację specjalną, no to ja pytam się, czy ci ludzie, którzy, bo będzie dalej też CBA, czy ci ludzie, którzy występują tutaj, czy mówię o Pawle Szopie, mówię o pani G, mówię pani Annie W, czy ci ludzie byli zawerbowani przez CBA? Czy ci ludzie wcześniej albo w trakcie tej operacji specjalnej współpracowali z CBA? I takie pytanie, szanowni państwo, należy zadać, bo dlaczego ja mówię o tym państwu właśnie w kontekście tego świetnego materiału pana Harłukowicza? Bo od 2016 roku co najmniej pokazujemy z Jankiem Pińskim i innymi ludźmi metodę działania właśnie CBA. To znaczy oni podejmowali śledztwa i mocowali się w tych śledztwach przeciwko różnym grupom przestępczym i te śledztwa ciągnęli w nieskończoność. Po prostu w nieskończoność. A przy okazji no, te grupy przestępcze zarabiały. Czyli inna służba już nie mogła się do tego włączyć, nic z tym zrobić. Czy jakiś prokurator, czy jakiś policjant, czy jeszcze ktoś tam, czy ktoś z KAS-u, gdyby próbował coś przy tym robić, to by był odesłany do funkcjonariusza CBA, czy do funkcjonariuszy CBA, którzy tu pracują, żeby no nie popsuć tego śledztwa. I wiecie Państwo, to tak jak w tym śledztwie, które później zostało podjęte, czy w tej operacji specjalnej na Wólce Kosowskiej, no to wiecie Państwo, my żeśmy tam praktycznie na skutek wprowadzenia pewnego rodzaju dezintegracji pomiędzy ludźmi najważniejszymi na tej Wólce, czyli pomiędzy takimi obywatelami wietnamskimi, którzy mieli tam największy wpływ na to, my żeśmy przejęli kontrolę nad kantorami, nad nielegalnymi kasynami, nad częściowo nad przepływem tych pieniędzy i towarów do Wólki. Pamiętacie Państwo, były takie pomagające nam bardzo poważne akcje, że wszystkie samochody wjeżdżające do Wólki były kontrolowane, znajdowano wielkie kwoty pieniędzy. No my żeśmy się tam logowali. Operacja powinna według mnie skończyć się maksymalnie po 1,5 roku prowadzenia tego wszystkiego. Zaczęła się w 2017 roku, mniej więcej wiosną. Jak zamknięto mnie w 2018 roku, to jak wyszedłem z aresztu pod koniec 2018 roku, a zamknięto mnie 24 stycznia, wyszedłem 5 grudnia, operacja trwała. My pytaliśmy, co się dzieje z Wólką Kosowską. I wiecie Państwo, trwało, trwało i trwało. Wiedziałem, że tam to się jeszcze bardziej rozwinęło. I więcej, jeden z takich ludzi, z którymi współpracowałem, przyszedł i mówi, słuchaj, zgłosiło się do mnie CBA z Gdańska i powiedziało, żeby tutaj Warszawę, bo oni przejmują to wszystko, będą tego pilnowali i będziemy sobie pracować. Ja mówię, nie ma żadnego pracowania, tylko tutaj trzeba to wszystko powoli zamykać. No wiecie Państwo, operacja trwała jeszcze 3 lata. Została zamknięta dlatego, bo nasi sojusznicy, między innymi Amerykanie, byli przerażeni kwotami, jakie by zostały tu wyprane. No, mówi się o stratach dla tylko Skarbu Państwa 9,8 miliarda złotych, naprawdę, a operacja była prowadzona pod pozorem takim, że no, łapano co jakiś czas jakiś przemyt narkotyków nieduży, czy jakieś inne rzeczy. I teraz, tak jak patrzę, w jaki sposób była prowadzona ta sprawa Rarsu, to naprawdę przysłowiowy włos mi się jeży na głowie. My żeśmy pokazywali, przekazywali przez różnych ludzi, jak tam istnieje możliwość, bo taka możliwość istniała, żeby no, dostać się do Rarsu. No, takimi właśnie filtrami był pan Szopa, był pan Basior, byli inni. I wiecie Państwo, polskie firmy, tak jak mówi pan Szczerba i pan Joński, były odrzucane. Były kupowane przez Rządową Agencję Rezerw Strategicznych takie pakiety jedzeniowe, żywieniowe dla żołnierzy. I wiecie Państwo, polskie firmy nie były dobre do tego, żeby taki pakiet dostarczyć. Dostarczały te pakiety przez jakiegoś człowieka firma hiszpańska 200% narzutem. Po prostu tak jak mówią pan poseł Joński-Szczerba, tam każdy przetarg to był przekręt. Ja się pytam jeszcze raz, czy CBA w tamtym czasie i ci ludzie, którzy prowadzili te operacje specjalne, ci ludzie, którzy nagle okazało się, że spod ich ręki wyszły te informacje, bo pani Anna W. nagle zaczęła zwracać pieniądze, o czym Państwu mówiliśmy, prawda? Ja nie spotkałem się jeszcze z tym, żeby przestępca, który tak mówiąc brzydko przytulił 3,5 miliona, nagle oddał 2 miliony 500 czy 2 miliony 600. Już od razu rodzi się pytanie, co z pozostałą kwotą, ale samo to, że zaczął oddawać, no wiecie Państwo, no kiedy jeszcze się nic nie działo, natomiast zaczął oddawać po przegranych wyborach. Dlatego skończmy z tą bzdurą, że my w jakiś sposób, mówię jeszcze raz, staramy się legitymizować CBA, które pięknie działało. Nie. Co robiło CBA również podczas afery respiratorowej? No przecież Cieszyński, który w jeden dzień wypłacił Izdebskiemu, handlarzowi z bronią, przepraszam, który podobno został skremowany i szukał GABW już po tym skremowaniu, ponad 150 milionów złotych. I twierdził, że miał opinię CBA pozytywną i opinię Agencji Wywiadu. Szanowni Państwo, czy do tej pory nie można tego sprawdzić? Kto wydawał tę opinię? Czy ci ludzie, którzy wydawali tę opinię, nie mogą mieć w związku z tym zarzutów? Wiecie Państwo, ja dzisiaj jestem pod wielkim wrażeniem, bo mam informację odnośnie mojej pani mecenas, to żeśmy Państwu mówili, i okazuje się, że moja pani mecenas była na rozmowie z funkcjonariuszami CBA, z szefem delegatury CBA katowickiej na tydzień przed moim aresztowaniem. Czyli rozumiecie? Podczas mojego drugiego aresztowania był spektakl. Nie wiem, czy sądu, ale na pewno prokuratury, CBA i mojej mecenas.
Czyli praktycznie nie ma mojego drugiego aresztowania, moich drugich zarzutów i teraz po prostu to CBA kryje dalej tych ludzi. Ja mam numery tych notatek, te czynności, które były nagrywane, utajniane. Rozumiecie Państwo, jak za czasów stalinowskich. A dlaczego CBA zawerbowało tą panią mecenas? Bo pani mecenas była świadkiem tego, jak mnie składano propozycję przed moim pierwszym aresztowaniem, żebym pomówił Donalda Tuska, pana generała Bondaryka albo pana ministra Pawła Wojtunika. I toczyło się śledztwo przeciwko tym funkcjonariuszom, którzy przesłuchiwali tą panią mecenas. Ona była tam świadkiem i sprawa, bo sprawa została umorzona oczywiście przez prokuraturę Ziobry, ale sprawa, ja odwołałem się do sądu i sąd w Katowicach miał zdecydować, czy sprawa ma być dalej prowadzona, czy nie. I wiecie, kiedy ta sprawa się odbyła? Która miała zdecydować się w 3 dni po moim aresztowaniu. Dlatego sprawa przeciwko nim padła. Czyli mam dokładny dowód, że wzięli moją obrończynię, utajnili sprawę. Nie miałem obrońcy, nie miałem obrońcy też później. Wąsik ją osobiście prowadził. Prokuratura w Lublinie i Siwiec dokładnie o tym wiedziała, czyli prokuratorzy wiedzieli, że moja obrończyni jest gra dla nich. Rozumiecie Państwo, coś niebywałego. Czyli prokuratorzy wiedzieli, że sprawa sądowa, która się odbywa o mój areszt, to farsa. Że obrona pisma to farsa. Wtedy, kiedy byłem ciężko pobity, wyjechałem na noszach z domu, później tak mnie bito i ciągnięto, że 3 razy mnie nie przyjęto do izby policji, gdzie nie zabezpieczono, pani Siwiec nie zabezpieczyła dowód z monitoringu. I pomyślcie sobie Państwo teraz, to dlatego nie chciano mi dać dostępu do akt. I pomyślcie Państwo sobie, że ci, co nie dają mi teraz dostępu do akt, nie są winni? Przecież wiedzą, że wobec mnie dzieje się przestępstwo. Na szczęście przeżyłem, mam te dokumenty, będę to pokazywał. Będę to pokazywał i Bodnarowi, i Kornelukowi. Zobaczymy, co panowie z tym zrobią, bo Siemoniakowi to już chyba nie. I dlatego dzisiaj, wiecie Państwo, wplotłem w tę moją historię, w to, co się dzieje w sprawie Rarsu, Szopy. Po prostu byliśmy bardzo niewygodni. Po prostu pokazywaliśmy ich oszustwa, złodziejstwa, ale okazało się, że w Polsce można wszystko. Można nawet zrobić teatr z obrońcą. No wyszedłem z tego strasznie pokiereszowany, bo jak wiecie, jestem naprawdę poważnie chory. Rozwalili mi płuca, rozwalili mi serce. Także Morawiecki i jego grupa przestępcza być może trafią do więzienia. Ja tak patrzę na to i ciekawy jestem, czy ci ludzie z CBA, którzy teraz tutaj chcą się wybielić i pokazywać, że oni są ci dobrzy, znowu unikną odpowiedzialności. W moim przypadku mam nadzieję, że nie. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Mówiłem, że Was dopadnę. To do tych <laughs> niedobrych. Do widzenia Państwu.